Wracamy do tematu uczennicy klasy maturalnej Zespołu Szkół Ekonomicznych w Grudziądzu Marleny Modzelewskiej, która od ubiegłego roku zmaga się z bardzo poważnymi dolegliwościami zdrowotnymi.
Choruje na białaczkę. Na ten moment Marlena jest po przeszczepie szpiku, chemioterapii. No i zbieramy pieniążki na leczenie dla niej.
W inicjatywę wspomnianego zbierania pieniędzy włączyli się uczniowie grudziądzkiego ekonomika, którzy mają już za sobą szereg zorganizowanych akcji charytatywnych.
W naszej szkole był organizowany sprzedaż ciast, z którego dochód właśnie został przeznaczony dla Marleny, sprzedaż pączków w tłusty czwartek, no oczywiście jeden procent podatku, który można jeszcze dalej przekazywać na Marlenę.
Kolejnym działaniem młodzieży na rzecz potrzebującej koleżanki będzie koncert, który zorganizowany zostanie dwudziestego piątego kwietnia o godzinie osiemnastej trzydzieści w klubie Skala przy ulicy Rybackiej czternaście. Poznaliśmy już muzyków, którzy wystąpią podczas wspomnianego wydarzenia.
Będzie to raczej koncert taki disco polo, bo wystąpi znany zespół Skaner, który gra już dwadzieścia lat, zespół Speed, zespół Elixir i zespół Red Star. No i jeszcze przed koncertem mamy, ma wystąpić zespół Goodway, który jest zespołem bardziej bluesowym niż disco polo.
Ponadto wystąpi również artysta niespodzianka, o której organizatorzy koncertu póki co nie chcą mówić. Mówią za to o wymarzonych kwotach, które chcieliby zebrać, by w znaczący sposób pomóc chorej Marlenie.
Na tym koncercie chcielibyśmy zebrać chociażby dwadzieścia tysięcy, bo jednak kwoty, które Marlena wydaje na leczenie, na badania, to jest bardzo dużo, to są bardzo duże pieniądze.
Bilety w przedsprzedaży będzie można nabywać już od dwudziestego kwietnia w sklepie muzycznym Krys w cenie dwudziestu złotych. W dniu koncertu wejściówki będą o pięć złotych droższe. Ich ilość jest ograniczona. Patronat medialny nad wydarzeniem objęła internetowa telewizja miejska.